Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zarządzanie procesami w Linuxie będzie tematem dzisiejszego filmu. Zapraszam. Na samym początku powiedzmy sobie, czym w ogóle jest ten proces. Proces to w takim największym uproszczeniu program, który wykonuje się na komputerze. Nie jest on tym samym co program, bo program jest to kod wykonywalny zawarty w pliku bądź wielu plikach, a więc zapisany na dysku, a proces jest to aktualnie wykonywany przez procesor ciąg poleceń, czyli na przykład program, a może być to też część, jakaś funkcja programu. Kluczowe jest tutaj stwierdzenie, że w obrębie jednego procesu następna czynność może zostać rozpoczęta dopiero po zakończeniu poprzedniej, czyli jeżeli dany proces wykonuje jakieś działanie, to następnym może on zacząć wykonywać, jak zakończy poprzedni. Wyjaśnijmy sobie budowę procesu. Na początek mamy identyfikator procesu, czyli wartość liczbową, za pomocą której będzie taki proces identyfikowany w systemie. Dla przykładu 2131 w tym przypadku będzie OBS-em. Później mamy użytkownik, czyli to jest właścicielem tego procesu, czyli dla przykładu albo będzie to użytkownik, albo root, albo ktoś inny. Później mamy priorytet tego procesu. Na czym to polega? Polega to na tym, że im będzie wyższy priorytet, tym więcej zasobów będzie ten proces korzystał. Później mamy zajętość pamięci RAM przez ten proces. Później będziemy mieli stan tego procesu, czyli albo jest uśpiony, albo będzie na przykład procesem zombie, albo będzie procesem, który jest uruchomiony. Później mamy zajętość tego procesu przez procesor, czyli to, ile dany proces używa procesora w procentach. Później używanie pamięci RAM przez ten proces i później mamy przez jakiś czas ten proces jest już uruchomiony, a na samym końcu w jaki sposób ten proces został w ogóle uruchomiony, czyli jakim poleceniem, prawda? Chciałbym Wam teraz pokazać, w jaki sposób takie zarządzanie procesami wygląda w praktyce. Mamy dwie opcje. Albo skorzystamy z takiego narzędzia all-in-one, którym będziemy mogli się poruszać z skrótami klawiszowymi F1, F2 do F9 bodajże, bądź zastosujemy polecenie ps i za jego pomocą będziemy zarządzać procesami. Na przykładzie ten pierwszym spróbujemy za pomocą polecenia ps i opcji AUX i później grep Nautilus zobaczyć sobie, czy proces Nautilus, czyli program do taki menedżer plików, akurat jest uruchomiony. Jak widzimy, jest uruchomiony, chociażby zresztą to widać po tej kropeczce po lewej stronie, o identyfikatorze 3059 za pomocą tej komendy. Teraz w jaki sposób taki proces chociażby zakończyć, to się mówi zabić. Używamy do tego polecenia kill -9 i używamy tutaj teraz identyfikatora procesu. Pamiętajcie, żeby się nie pomylić, dlatego że może być chociażby tak, że jakiś proces systemowy, czy jakaś usługa może być uruchomiona pod na przykładu 3069, a wy wpiszecie zamiast 59 i zabić sobie menedżer plików, to zabijecie jakiś bardzo ważny proces systemowy i Linux może albo się Zawiesić albo się całkowicie zrestartować, bądź może też jego funkcjonalność być ograniczona, przez co możecie być zmuszeni do całkowitego restartu, więc pamiętajcie, żeby wpisać dobry identyfikator, później Enter. Jak widzimy, polecenie się wykonało. Teraz sprawdźmy sobie z powrotem, czy Nautilus rzeczywiście został zabity. Jak widzimy, został zabity, co wskazuje brak tej kropeczki po lewej stronie od tej ikonki i tutaj nie ma już tego polecenia widocznego. Proste, prawda? Teraz przejdźmy sobie do drugiego narzędzia All-in-One, które niestety będziecie musieli sobie zainstalować z repozytorium. Zaraz pokażę mniej więcej, jak to zrobić. Teraz spróbujemy sobie zainstalować htop w Linuxie, w Mincie, w Ubuntu i w Debianie. Będą te polecenia, które Wam zaraz przedstawię, działać, więc zabierzmy się. Przede wszystkim wpiszcie sobie apt update. Musi on zaktualizować sobie obecną listę w repozytorium, aby można było pobierać bądź aktualizować jakieś dane paczki. Po wciśnięciu apt update zacznie się ten proces. Przede wszystkim potem wpisujecie sobie apt install htop. Wyświetli Wam się lista pakietów, które są zależne od htopa. Tam pewnie będzie sam htop. Dajecie sobie Enter i czekacie, aż się htop zainstaluje. Po instalacji htopa wpisujecie sobie nic innego jak htop i wyświetli Wam się dokładnie to. I zabierzmy się teraz za to, aby go trochę omówić, żeby było jasne, co i jak robić i jak się w nim w ogóle poruszać. Teraz co za pomocą htopa można zrobić? Po pierwsze, spróbujmy sobie wyszukać OBS-a. Wpisując OBS, jak widzicie, teraz htop sam zaznaczył wyszukany proces. I jeżeli teraz zjedziemy sobie na dół, to zobaczymy wszystkie podporządkowane temu OBS-owi procesy. Jak widzimy, jest ich dosyć sporo, więc jeżeli zabijemy ten, dla przykładu, proces, to te wszystkie pozostałe zabiją się razem z nim. Teraz co można chociażby dalej zrobić? Po wciśnięciu F4 można sobie wpisać jakikolwiek tam filtr, dla przykładu za pomocą zużycia pamięci chociażby, czy coś innego. Da? Teraz możemy sobie po wciśnięciu F5, widzicie, co się dzieje? Najpierw jest lista procesów, a później jest drzewo, czyli mamy dla przykładu accounts daemon i wszystkie jemu porządkowane procesy, dla przykładu. Teraz możemy sobie zmienić, wyszukajmy sobie z powrotem proces OBS. Po jego wyszukaniu możemy sobie za pomocą F7 i F8 zmienić jego priorytet. Pamiętajcie, żeby nie przesadzać z tym, ze względu na to, że im będzie wyższy priorytet, dla przykładu jeżeli przekroczycie minus 11, a chcecie korzystać z dźwięku, dla przykładu jeżeli chcecie sobie słuchać, to pamiętajcie, że ten dźwięk może już być niesłyszalny ze względu na to, że jeżeli będziecie podkręcać OBS-a do minus 12, minus 13, może to już być dosyć niebezpieczna granica. Dla przykładu, jak teraz widzicie, tutaj w tej kolumnie zmieniam priorytet na minus 5, minus 6, minus 7. Teraz F8 zmniejszam ten priorytet do zera dla przykładu, prawda? Teraz jeżeli wcisnąłbym F9, to teraz mogę ten OBS i wszystkie jemu podległe procesy zabić. Tyle. Teraz bardzo ważna rzecz jest to, że możemy sobie stylizować htopa. Możemy sobie go dostosowywać pod względem własnych potrzeb. I teraz w jaki sposób dla przykładu ma się wyświetlać drzewo procesów? To dla przykładu za pomocą identyfikatora procesów. Tutaj mamy Dodatkowe jakieś globalne opcje, czyli dla przykładu pokazywanie obciążenia w procentach procesora, taktowania procesora, tak jak tutaj teraz widzicie, temperatury, z tym, że już wymagana jest biblioteka do czujnika. Później jest pokazanie temperatury w Fahrenheitach zamiast Celsjusza. No i później jeszcze jakieś inne, jeśli chodzi o same wyświetlanie. Później mamy mierniki, czyli procesor, później mamy pamięć RAM i swap, którym pewnie też będę robił film i tak dalej, i tak dalej. Widzicie? Zmienić kolor, jak on będzie wyglądał, czyli pod jakim względem, jakie kolory, już dostosowywania się. Wciskacie F10 i koniec. To by było już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że nauczyliście się czegoś nowego. Dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do oglądania poprzednich moich filmów z serii Linuxowej, jak i nie tylko. Zapraszam do oglądania następnych filmów, które się pojawią na moim kanale i mam nadzieję do zobaczenia.